Witam. Wyjeżdżamy z Sopotu. Wyjeżdżam z Sopotu. Jadę do Pokrzydowa. Ale jeszcze po drodze zaliczę muzeum P R L, bo muszę zobaczyć, może uda się usiąść na motorynce. Ha. Hopa. No. Jedziemy. Tutaj zobaczcie, jak jest ten. Tutaj kampery są. Tutaj są te sanitariaty. O, a tu Porszaki. Zobaczcie, nie wiem, to jest jakiś... To jest parking, znaczy parking. Albo z salonu. Mało ich, co? Oddam jeszcze numerek na recepcji. Dzień dobry. Chciałem się wymeldować, numerek. Mhm. Dziękuję. Do widzenia. No, dzisiaj już jest lepiej z moimi oczami. Tylko te kierunkowskazy, to ja pierdolę. Nigdy nie widać. Z moimi oczami jest już lepiej. Miałem to ciało obce wyciągnięte. Oczywiście za późno to zrobiłem. Myślałem, że jest coraz lepiej. A tu nie było, bo siedziało mi ciało obce w, w oku. I mnie kłuło cały czas. Babka zrobiła oczy, ale pan tu ma już to zardzewiałe. A myślałem, że mi to nie pyłek z betonu podrażnił. Czyli, że dodatkowo jakieś oparzenie chemiczne od gipsu czy coś. Dupy dałem trochę, bo z trzy dni nosiłem je niepotrzebnie. W oku. No, robi się cieplej dzisiaj już. Ma być dwadzieścia stopni. W porównaniu do tych dziesięciu. Ale okulary chyba będę musiał nosić przeciwsłoneczne, bo razie, a teraz będę jechał na południe. Do muzeum godzina trzydzieści.
Podłączyłem sobie na wyjazd ładowarkę U S B. Jest wpyte. Praktycznie cały wyjazd zdążyłem przejechać, przesiedzieć tutaj, znaczy cały pobyt, przesiedzieć na tym naładowaniu, co miałem podczas jazdy te dwa dni. Teraz trochę rano tylko w kiblu podładowałem telefon. Fajna ta trasa yy, trójmiejska, szkoda tylko, że co chwilę są światła. No, robię test mojego mikrofonu nowego. Zobaczymy, jak to idzie współgrać z kamerką. Podobno ten pan Paweł, pan Paweł, tak? Pan Paweł e, z, z tego muzeum P R L-u jest bardzo sympatyczny, że opowiada tam e, o tych eksponatach. Pozwala siadać, także zupełnie inaczej, bo ostatnio byłem w Topaczu przy Wrocławiu i tam sytuacja była nieco odmienna. Wszystko wypucowane i nie można było dotykać nawet. Tam tylko przy maluchu zdjęcie można było zrobić. Tam z synem byłem, to oczywiście siku i ten i, i szybka ewakuacja. No i tam motorynki były tak stłamszone za filarem, biedne. Na maluch to chyba tylko ten jeden był. Z takim kempingiem, ale fajnie to wyglądało akurat, tak? Tak im wyszło. G D to jest Gdańsk? Czy G D A to jest Gdańsk? Czy Gdynia? Nigdy nie wiem. Dobra, wyjadę z Trójmiasta. To może coś, jakiś widok się uda fajnie nagrać. Nie wiem, co tam, jakie tam drogi będą, bo tą drogą nie jechałem. Wcześniej, wcześniej wspominałem, że jeżdżę tylko krajowymi, bez autostrady. No jak mój keeway się rozpędza, no powiedzmy w najgorszych warunkach, na prostej, pod wiatr do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, to na autostradzie nie ma szans. Ale wczoraj rozpędziłem go z górki z wiatrem do dziewięćdziesięciu ośmiu według nawigacji. To było szaleństwo.
Mogę powtórzyć. Idę w Sopocie na molo, patrzę, a tam dziewczę słucha disco polo. Co ja biedny zrobić mam, jak ja tylko słucham panka i ska. Oj, piękna dziewczyno, posmaruj mi plecy margaryną. Oj, oj. O, tu ładnie. Po Pokrzydowie, książkowym Lipowie, będę spał w takiej słonecznej dolinie, nie? Książkowej słonecznej dolinie. A podobno e, stołówkę tam, sklepik, piwko. Zastanawiam się tylko, czy to nie będzie poza sezonem jeszcze. Co to jedzie? A, ja, ale kółeczka miał. Mógłbym przejechać pod spodem. <laughs> Taka, takiej rolniczej maszyny nie widziałem jeszcze. I to co jedzie? Kurwa. Złotówo, nie wyjeżdżaj. A mam lęki. Już mi raz dziadek autem wyjechał. Znaczy, jak jechałem autem, to mi autem wyjechał. Nie chcę sobie wyobrażać, co by było, jakby mi wyjechał motorem. No kurwa mać. Piękna dziewczyno, posmaruj mi plecy margaryną. Oj, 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 oj. A ten tir co tak dojeżdża? Kurwa, tam Terminator jedzie? Ja pierdolę. W scenach z Terminatora. Skurwysyn. Ja pierdolę. I ten <laughs> biedny czy kto John. O! A! Kurwa, raz, dwa, trzy. Zostało mi osiemnaście minut. Miły pan zainteresował się moją torbą. Okazało się, że wszystko w porządku. Rozdarta jest od strony moich pleców. On widział po prostu e, zamykanie plecaka tam. Także chciał zagadać, pogadać o motorku. Skąd jadę, gdzie jadę. No nie mogę się opędzić od nieśpiewania tej piosenki. <laughs> To podwórkowi chuligani. Podwórkowi chuligani. Idę w Sopocie na molo, patrzę, a tam dziewczę słucha disco polo. Co ja biedny zrobić mam, jak ja tylko słucham panka i ska. Oj, oj, oj.
Może trzeba było kupić ten bilet, dziesięć złotych na molo przejść i zaśpiewać tą piosenkę. <laughs> Co za zakrętem, co z nami będzie? Kurwa, ale ludzi. Co jest gdzie można stanąć, kurwa? No tam se stanę, chuj.
Tak więc dotarłem do Pomorskiego Okręgowego Muzeum P R L w Zblewie, bo tak to się dokładnie nazywało. Niestety, jak się okazało, musiałem obejść się smakiem z tym, co można było jeszcze zobaczyć wewnątrz. Tego dnia przez kilka kolejnych godzin, od czasu, kiedy tam dojechałem, gościu miał pomawiane wycieczki. Nie wiem, co mu robi, aby jedna osoba więcej, ekstra, no ale okej. Gdybym jechał tamtędy po drodze, to bym się lekko zdenerwował.
Pan mówi, że dzisiaj są wycieczki, a od szesnastej można zwiedzać. No to kurwa, co za różnica.
Także nie uśmiechałem się z te tam dwóch godzin, ale za to zobaczyłem efektowny popis żuka.
Dobra, chuj. Miał mnie w dupie, to ja też pierdolę.
Pełno tych złomboli, kurwa, tu jedzie. No, także gościu taki miły, że miał mnie w dupie. Powiedział, że tutaj wycieczki mają i chuj. A żebyśmy sobie, żebym ja sobie przyjechał, kurwa, o szesnastej. Jak spierdala, kurwa. A drugi pan przyszedł, którego pozdrawiam. Z auto. Teraz mi wyleciało z głowy już. Auto coś tam. I powiedział, że chciałby zobaczyć fajny materiał o tym. Auto coś tam jest, tak. Już zapomniałem. Gdzie my jesteśmy? Auto Koszalin? Chuj wie. Żuki jeżdżą. Kolejne wycieczki. Także nic, trochę tylko obejrzałem to, co jest na zewnątrz. Nie dało mi, nie dane mi było e, obejrzeć motorynki. Kurwa, no trzydzieści kilometrów w dupę trochę, nie? Ojej, nie będę się tam prosił, kurwa, żeby wchodzić. Jakieś wycieczki mało mówią, to chuj. Spierdala.
Dalsza trasa przebiegała między innymi przez drogę krajową numer szesnaście w Grudziądzu, a tam robiący wrażenie most imienia Bronisława Malinowskiego na Wiśle. Jest to najdłuższy most drogowo-kolejowy w Polsce. Mierzy aż tysiąc sto metrów, składa się z jedenastu przęseł po sto metrów. Co ciekawe, powstał w dziewiętnastym wieku, no i oczywiście zniszczony podczas drugiej wojny światowej i później odbudowany. Potem jeszcze parę zakrętów i widoków, aż dojechałem do gminy Zbiczno i pierwszego punktu kontrolnego szlaku lipowskiego. Droga przy jeziorze Sosno. Prawie nic nie widziała. Nie dlatego, że światła wysłużonego Cinquecento ledwie oświetlały drogę. Łzy płynęły jej do twarzy. Nie potrafiła ich powstrzymać. Nawet już nie próbowała. To niedaleko, powtarzała sobie w duchu, zaciskając spocone dłonie na kierownicy. Zaraz będzie w domu.
Sumowo jest rzut beretem, poradzi sobie. Droga przed nią ostro skręcała. W ostatniej chwili zauważyła wiraż. Zaklnęła głośno. Serce biło jej tak szybko, że miała wrażenie, że zaraz wyskoczy jej z piersi. Odetchnęła głębiej, żeby się uspokoić. Czemu ta cholerna droga musi tak się wić? Czemu chmury zakryły księżyc i gwiazdy? Czemu jest tak ciemno? No i wreszcie najważniejsze. Czemu wszystko poszło nie tak? Czemu? Przyspieszyła, mimo to prawie nie widziała, gdzie jedzie. Co mogło się stać? Przecież znała tę drogę tak dobrze. Wtedy właśnie zobaczyła. Nie miała czasu na myślenie. Wcisnęła pedał hamulca z całej siły. Odbiła kierownicą w prawo, w stronę jeziora. Trzeba było uniknąć uderzenia. Przez chwilę w samochodzie zalegała martwa cisza. W ostatniej chwili ci, co tak mówili, mieli rację. Modliła się. Modliła się żarliwie, żeby chociaż Michaś przeżył. Fragment książki Katarzyna Puzyńska, Nora.